Siemaneczko, z tej strony Ogramto i dzisiaj mamy premierę dodatku Paldea Evolved. Właściwie to była wczoraj premiera, ale ja dzisiaj nagrywam i otwieramy Elite Trainer Box z tymi słodziakami. <laughs> Paldea Evolved Elite Trainer Box to pierwszy dodatek, który chcę mieć w 100% skompletowany. Ile uda się wyciągnąć z tego boxa? Sprawdźmy. No to lecim z openingiem Paldea Evolved Elite Trainer Box. Nie mogłem się doczekać, w końcu się doczekałem. Wczoraj była premiera tego dodatku, tak jak na początku słyszeliście o tym. Robimy ciach, no i folii na pudełku już nie ma. Wysuwamy sobie kartonika, kartonik na bok, boksik na bok. Patrzymy książeczkę, bo sam jestem ciekaw dropów. Mimo tego, że byłem na pre-release w Łodzi i widziałem te dropy niektóre, ale nie wiem, co konkretnie jeszcze znajduje się w tym boksie. Dlatego sobie razem z wami obejrzę po prostu tą książeczkę. Przejdźmy do konkretów, czyli do kart właśnie. Tutaj jest omówienie ogólnie i tak. I mamy tutaj oczywiście start od roślinnych Pokemonów, czyli mamy skrystalizowanego Forretressa EX-owego. Kolejne Meowscarada EX. No fajnie by było skompletować po prostu sobie ten set. To jest chyba pierwszy set, który mam zamiar skompletować naprawdę w całości, no nie? Kupić sobie specjalnie album do tego i cały set skompletować. Quaquaval jest też bardzo fajny. Pikachu EX. Konkret totalny, chciałbym mieć bardzo tego Pokemona. Patrzymy sobie, co jest dalej. Slowking EX oczywiście, Lycanroc EX. Tutaj kamera mi niestety wariuje z tego, co widzę, bo odesłałem kamerę tamtą na gwarancję z myślą, że tamta kamera się rzeczywiście psuje, bo podłączałem ją do różnych portów i za każdym razem było to samo. Podłączyłem tą kamerę, okazuje się, że prawdopodobnie nawala mi płyta główna, więc będę musiał coś z tym zrobić i dać ewentualnie na gwarancję. Dobra, tutaj patrzymy, co jest z dropów. Oczywiście tego Tropiusa już mam, więc mógłbym sobie zaznaczyć. Z tych boksów jeszcze tutaj mamy Quaxwella, też bardzo fajny Pokémon, polecam mocno. Z fajnych artów też jest Tyranitar. Mega mi się podoba, chciałbym mieć tego Pokemona. Tyranitar kojarzy mi się bardzo dobrze z regionem Johto właśnie, z moim ulubionym regionem przede wszystkim. Jest to pseudolegenda, jakby nie patrzeć. Co więcej z tych kart, ten Maushold jest naprawdę fajny. Flamigo już posiadam w swojej kolekcji. Patrzymy dalej, złote karty się zaczynają i tutaj mamy Iono przykładowo, która jest najdroższą kartą w całym secie. Mógłbym dropnąć, miałbym jeden problem <laughs> z głowy, że tak powiem.
No i full arty. Iono też jest spoko, też bym mógł mieć w tej kolekcji ewentualnie powtórkę, żebym mógł wysłać do PSA, tak. Tutaj z Falkner, podoba mi się ten trener, bardzo chciałbym mieć go. Oczywiście Chien-Pao też jest mega fajnym Pokemonem. Tinkaton naprawdę rozgromił pre-release, szczególnie mnie jeden z graczy rozgromił. Tutaj mamy tego Lamparda, Panterę białą, nie wiem w sumie, Tygrysa szablozębnego, oczywiście, tak. Super Rod, mega grywalny itemek. Złoty, może bym nie korzystał, ale chciałbym też trafić dużo Super Rodów. No i dużo grywalnych kart właśnie, tak? Z tego setu. Bierzemy się za pudełeczko, otwieramy ten kartonik, bardziej odkładamy ten kartonik i patrzymy. Pierwsze co mamy, to koszuleczki, ale są słodkie. Ej, naprawdę są piękne te koszulki. Kurczę, podobają mi się mega, mega bardzo mocno. Kodzik do ETB sobie oczywiście zostawię, bo chciałbym mieć to w gierce. I mamy kartę promocyjną. Pikachu. Jaki jest fajny. Ale jest sztos. No, powiem wam, że za chwileczkę sobie otworzymy, włożymy sobie do koszulki tego Pikachu. Kostka energii oczywiście na bok. Tutaj mamy przekładeczki. Przekładki prezentują się w ten sposób. Ok, mamy coś jeszcze. Coś, co bardzo lubię, czyli kosteczki. No, ta kostka, powiem wam, że tyłka nie urywa. Ale okej, te niebieskie kostki już były we wcześniejszym ETB ze Scarlet and Violet. Znaczniki poparzenia i trucizny. No i boosterki, coś co lubię najbardziej. Jest ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9 boosterków. Nice. Otwieramy. Ludziska, jeżeli nie wiecie, gdzie kupić karty, oryginalne Pokémon, boxy i tym podobne, wejdźcie oczywiście na stronę pokelove.pl. Tam znajdziecie wszystko. Przede wszystkim nowy dodatek Paldea Evolved. Pierwsze co robimy, to Pikachu wkładamy sobie do koszuleczki, żeby nam się nie zniszczył. Kurczę, jak to zrobić, żeby nie wygiąć tej karty? <laughs> Karta promka, superaśna, oczywiście koszuleczki wyjmujemy, wkładamy do koszulki tego Pikachu. On i tak był troszeczkę wygięty, jak go wyjąłem z ETB. No troszkę szkoda, bo to wygląda tak, jakby po prostu to ETB gdzieś leżało w jakimś takim wilgotnym miejscu. Mam nadzieję, że karty będą całe, no nie? Ale okej, tutaj karta i pierwszy boosterek. Opening pierwszego boosterka z Quaquawalem. Lecimy. Pierwszy boosterek, czarny kodzik. Czyżby znowu na początku były same czarne kody, a później białe? Przekonajmy się. Kodzik dla mnie. Energia będzie psychiczna. Nie, mroczna. Troszkę przeciwieństwo. Slowpoke, Litleo, Rockruff, Pawmi, Skiploom, Dendra, Palossand, Zamek z Piasku, Super Rod. Bardzo fajnie. Chciałem mieć jak najwięcej tych itemków, już jeden się trafił. I to jeszcze reversowy, bardzo super. Kolejna karta, Paldański Tauros, Ognisty i Mimikyu jest holograficzną kartą w tym boosterze. Ok, czyli pierwszy booster bez dropów niestety. Patrzymy dalej. Tutaj mamy kolejną ewolucję ze startera. Nie pamiętam, jak się nazywa ten Pokémon. Wybaczcie, nie będę szpanował, że umiem wymawiać, nie potrafię. Kodzik dla mnie. Tutaj jest elektryczna energia, ziemna. Kolejne przeciwieństwo, no nie? I Fletchling, Voltorb, Clawel, Tropius, Dudunsparce, Pokémon, którego totalnie nie widzę sensu. Pupitar, Falkner, Seviper jest reversem pierwszym, Hariyama jest drugim reversem i Spiritomb jest holograficzną kartą. Kurczę, drugi boosterek bez dropu, ale mamy jeszcze 7, także jest jeszcze szansa na coś fajnego. Tutaj mamy legendarnego Pokemona, którego też nie pamiętam nazwy. Muszę zagrać po prostu sobie w ten dodatek Scarlet and Violet, Scarlet albo Violet na Nintendo Switch, po prostu, żeby się z tymi Pokemonami jakoś zapoznać. Chociaż wiem, że po prostu te Pokemony, jak będę otwierał te paczki, tak, no i te Pokemony się będą znajdować w tych paczkach, to się jakoś nauczę w końcu tych nazw. Ale nie ukrywam, że chciałbym pograć po prostu w Pokemony. <laughs> Kodzik dla mnie. Tutaj będzie elektryczna energia znowu? Nie, roślinna. I mamy Larvitara, Deino, Sandygast, Tarantula, fajny jest ten Pokémon. Raichu, Raichu bym chciał mieć reversowego. Bardzo fajny jest Gothitelle, Arctibax, Bravery Charm. To jest ten grywalny itemek, który naprawdę zamiesza w tej mecie. Dlaczego? Ze względu na to, że daje 50 HP basic Pokemonowi. I Skeledirge EX! Ja nie mogę, ale spoko! I to jeszcze ten alternate artowy, mały art, nie pamiętam, Illustration Rare, o, oczywiście, ale jest super. Wow! I ostatnia karta, Hydreigon. Kurczę, mega spoko, mega sztosik. Jest pierwszy drop i to tak konkretny, że ja nie mogę po prostu. <laughs> Super, otwieramy kolejny boosterek. <laughs> Normalnie aż mi się gęba teraz cały czas będzie uśmiechała chyba, no nie? Tutaj mamy kodzik, który możecie sobie zgarnąć. Tu jest energia ognista. Psychiczna. Kurczę, nie trafię tego, no nie? Dunsparce jest pierwszą kartą Hoppip, Sneasel, Gothita, Seviper, Lew Pyroar, Luxio, Glimmet. Kolejna karta. Tyranitar, którego chciałem! Ja nie mogę!
<laughs> Ależ to siwo! Kurde, jaki jest... Tylko że ten centering jest tak kulawy, że nie. Po prostu no nie, ale ja! O mamo! <laughs> Kolejna karta do koszulki. Powiem wam, że dwie karty, które będą w topce droższych kart w tym z dodatku Paldea Evolved. I już mam po prostu, ale mi się fajnie tutaj układa. Ja! Normalnie <laughs> sztos. Meowscarada, kolejny. <laughs> O kurcze. Meowscarada. Kolejny boosterek. Kodzik dla mnie. Potrzebuję kodów, bo tak jak wiecie też grywam karty, więc jak najwięcej kodów potrzebuję. Tutaj mamy ognistą energię, ziemną. Kurczę, Murkrow. Zaszalał ten Murkrow na pre-release. Możecie sobie zobaczyć w odcinku z vloga z Łodzi. Misdreavus, Sneasel, Gothita, Giacomo. O kurczę, jakiś nowy trener. Discard a special energy from each of your opponent Pokemon. No dobra. Talonflame, Heracross. Fajny też art jest tego Heracrossa. Też bym mógł mieć. Charcadet, Pincurchin i Lycanroc EX. Kurczę, kolejny drop. Trzeci drop z boosterków. Trzeci drop na 5 boosterków, także coś fajnego. Ciekawe, czy będzie grywalny ten EX-ik, ale coraz, coraz to więcej fajnych kart naprawdę dropi. Już mi się podoba ten dodatek. <laughs> Czy będzie zasługiwał na miano mojego ulubionego dodatku? Przekonajmy się. Tutaj wspomnę jeszcze o tym, że w dniu, kiedy wypuszczony jest ten opening, jestem akurat na live u Kuby, gdzie otwieramy sobie też boosterki. Ogrywamy tak jakby pre-release tego dodatku, więc mam nadzieję, że tam w boosterkach też mi się coś fajnego trafi. Tutaj mamy kodzik oczywiście. Water Energy, wodna energia. Nie, znowu ziemna. Tych ziemnych energii jest naprawdę bardzo dużo chyba <laughs> w tych boosterkach. No i powiem wam jeszcze, że widzimy się na OTP, który jest między 7 a 9 lipca. Tam będziemy mogli sobie pogadać ewentualnie. Dajcie mi znać w komentarzu, kto będzie na OTP w tym roku w Łodzi i z kim się będę mógł przywitać <laughs> na tej zasadzie. I tutaj mamy Glimeta, Frigibaxa, Tandemaus, Sprigatito, nie będę czytał tej nazwy, Superior Energy Retrieval, bardzo fajny itemek, też grywalny cholernie, Sudowoodo, Delivery Drone, kurczę, nie widziałem tego, dobra. Litleo jest kolejnym reversem i ostatnią kartą Hydreigon. Tego Hydreigona to już mam, powiem wam, z 5 kart, no nie? <laughs> Na wszystkie boosterki, jakie otworzyłem, najczęściej mi się trafiał jako holograficzna energia. 3 boosterki do końca zostały. Powiem wam, że jakoś ciężko się otwiera te boosterki. Tutaj mamy kodzik, możecie sobie zgarnąć.
Kolejny kodzik i elektryczna energia. Psychiczna. No nie trafię, po prostu tego nie trafię. Litleo. Rockruffik, jaki ładny Pawmi. Ten Pawmi jest słodki po prostu. Larvitar, Electro, czyli Poland Ball. Graffiti Małpa, Pincurchin, Delibird jest pierwszym reversem. Kolejna karta Wattrel i Glimmora, holograficzna karta. No dobra, dwa boosterki do końca. Cieszyłem się z dropów bardzo. Chciałbym jeszcze z tych dwóch boosterkach chociaż jeden drop jakiś fajny, no nie? Sobie trafić. I tutaj otwieranko. Otwieranko. Kodzik idzie tym razem do mnie i mamy tutaj wodną energię. Roślinną. No dobra, przeciwieństwo znowu. Slowpoke. Litleo. Ok. Rockruffik. Pawmi. Znowu Grusza. Grusza, Primeape, Mismagius, Dendra jest reversem pierwszym w tym boosterku, drugi reverse Dudunsparce i Iono, ja nie mogę! O kurcze! Tylko że widzicie, znowu ten centering jest krzywy. O, holy moly! Jestem w totalnym szoku, co ja trafiam w tym ETB. To ETB to jest chyba jedno z najlepszych ETB, jakie w życiu otwierałem, no nie? Śmiało to dam jako tytuł tego odcinka. I ostatni boosterek. Ostatni boosterek, proszę państwa. I w ostatnim boosterku, jak będzie drop, to ja już nie mam pytań, po prostu <laughs> wywaliło mi mowę całkowicie, no nie? Kodzik idzie do mnie, tu mamy elektryczną energię, wodną energię. Ani razu nie trafiłem energii w tym openingu. I mamy Sandygast, Tarountula, Charcadet, Murkrow, Zweilous, Maushold, to już z 500+, ale tylko jedna myszka jest. Nie było dwóch? Nie pamiętam, okej. Cetitan, Pincurchin jest reversem pierwszym, drugi Jigglypuff reverse holo, ale się Ada ucieszy, kurczę, no. I ostatnia karta Mimikyu, holograficzna. Powiem wam, że 9 boosterów, 4 dropy, ale jakie? Jakie te dropy, no nie? Zobaczcie sami. Pikachu, Sztos, Lycanroc EX, Skeledirge, Skeledirge, <laughs> nie wiem, jak się wymawia, EX i to jeszcze Illustration Rare, Tyranitar Illustration Rare i Iono Full Art. Nie jest to jeszcze ta najdroższa Iono, ale ona też jest bardzo dużo warta. Kurczę, jeżeli podobał wam się opening, podobał wam się materiał, zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, dzwoneczek, żeby was nic więcej nie ominęło na tym kanale. Trzymajcie się ciepło. Siema.